Witajcie kochani z Dortmundu. Dawno mnie tutaj nie było, ponieważ ostatnio bardzo dużo osób pyta, co ja tak codziennie piję. No i niektóre osoby pytały mnie również o kurację metaboliczną. Chciałabym troszeczkę i no niedługo opowiedzieć o, o tym właśnie, o tych produktach. Przed, niektórzy z Was o tym już wiedzą, przed siedmioma latami zrobiłam kurację metaboliczną i przez przypadek chcę tutaj pozdrowić koleżankę z Polski, Ewę, która po prostu raz zapytała mnie o suplementy diety. Wówczas nawet nie wiedziałam, że takie istnieją. No i dzięki niej poznałam osobę, która te suplementy polecała. No i sobie po prostu zakupiłam. Tylko miałam zdobyć informacje dla Ewy, a właściwie zainteresowałam się, a ponieważ wówczas y, ważyłam siedemdziesiąt trzy kilo, no to mm, skorzystałam właśnie z tych produktów i zrzuciłam w ciągu dwóch i pół miesiąca osiemnaście kilo. I to był dla mnie po prostu niesamowity mm, skutek, efekt. Pozbyłam się wszelkich problemów y, zdrowotnych. Przede wszystkim y, ustąpiły mi bóle mm, artretyczne. Y, choruję, to znaczy mam y, zakodowaną chorobę w sobie, która dzięki zmianie nawyków ustąpiła. Poza tym pozbyłam się alergii, bólu głowy, zatok, także dużo rzeczy, których nawet nie od razu zauważyłam, że minęły, ale z czasem, tak? No i moi klienci zauważyli moją zmianę, ponieważ prowadzę w Dortmundzie kwiaciarnię od trzydziestu lat, no i mam swoich stałych klientów, którzy mnie dokładnie obserwują, znają, no i po prostu zainteresowali się też tymi produktami. Wiele osób też właśnie przeprowadziło sobie tą kurację, dlatego też wiem, jaki skarb posiadam i to mnie w jakiś sposób zmobilizowało do tego, żeby polecać te produkty i traktuję to w tej chwili jako taką moją misję. Mam sześćdziesiąt osiem lat, no i z mężem od tych siedmiu lat y, aut, y, Intensywnie działamy w marketingu sieciowym. Przetłumaczyliśmy nawet taką broszurę, mm, kurację metaboliczną z niemieckiego na polski. No i w tej chwili y, kilka osób działa już na terenie Polski, y, polecając produkty marki Life Plus. Y, dzisiaj nie będę dużo tutaj opowiadać, y, y, nie chciałabym tego rozciągać po prostu. Y, chcę tylko y, opowiedzieć o jednym dzisiaj produkcie. Za jakiś czas nagram się z następnymi. Chcę opowiedzieć o produkcie, który piję codziennie. Nazywa się ten produkt Deli. Są dwie, dwie różne wersje. Różnią się tam niewiele składami. No, u nas tu w Niemczech trudno jest dostać w szopie BioBasic. Jest po prostu zastrzeżony ze względu na, że tak powiem, składy, których jest no, więcej i nie był dopuszczony, że tak powiem, do, tutaj do takiego legalnego obiegu, tak? Każdy jednak może sobie ten produkt sam zamówić. Polecamy jednak Deli Plus. I ten Deli Plus, on jest prawie taki sam i jest w szopie do kupienia, tak? A jeżeli ktoś chce sobie ten Deli BioBasic, to musi niestety zadzwonić osobiście do call centrum, no i sobie ten produkt sam zamówić, tak? W każdym bądź razie chcę powiedzieć, że ten produkt dla mnie jest cenniejszy niż jakiekolwiek złoto, bo cóż ważniejszego jest od naszego zdrowia. Tym bardziej, że jak człowiek ma, tak jak ja, sześćdziesiąt osiem lat, nic innego nie ma wartości, żadne materialne rzeczy, naprawdę żadne. W tej chwili chodzi tylko, żeby jak najdłużej funkcjonować, jak najdłużej być tutaj, tu i teraz szczęśliwym i, i zdrowym, tak? Chciałabym jeszcze powiedzieć, że ten produkt nie jest smaczny, pachnie na siano, bo to jest wszystko to, co nam matka natura po prostu stworzyła, tak? Ym, to jest proszek, jest dobrany, y, jest tutaj sto piętnaście różnych składników, trzydzieści pięć y, składników to jest y, warzyw i dwadzieścia y, y, krojta. Ło, uciekło mi słówko, nie?
i dwadzieścia mm, ziół, właśnie, ziół, ziółek. Także, no i masa minerałów i, yy, i wszystko co najlepsze. Dlatego, jeżeli macie po prostu y, ochotę coś dobrego dla swojego organizmu zrobić, to zachęcam Was do kupienia sobie tego produktu w shopie. Ja potem umieszczę w li-, pod, pod spodem, pod tym filmikiem link do mojego sklepu internetowego i zapraszam do zakupu właśnie tego produktu. W Polsce będzie do kupienia BioBasic, w Niemczech Deli Plus, ale w Niemczech można zadzwonić właśnie do cent, do centa, call center i tam zamówić sobie bezpośrednio. Ale jeszcze Wam powiem, że to można mieszać z różnymi napojami, z, z, no można z mlekiem też, jak ktoś pije mleko, ale ja mleka na przykład nie piję od dziecka, bo jestem przeciwniczką, dlatego że mleko no, nie jest niestety dla ludzi właściwie. No ale jak ktoś lubi, to też może sobie zmieszać, czy z kakałem, czy z jakimiś owocami. Y, można zrobić sobie też y, z mrożonymi nawet owocami, tak w formie lodu, żeby po prostu zmiksować i to dołożyć. Także to jest y, dużo recept jest w tym Deli, można znaleźć też w internecie. A jeszcze Wam powiem jedną ym, taką rzecz, dodam, że ja codziennie rano y, mieszam y, Deli z, z białkiem. I białko też u nas można właśnie w szopie kupić. Y, to jest białko czekoladowe albo waniliowe. Są różne formy dla sportowców, ale o białku to powiem innym razem, bo nie chcę tutaj przedłużać. To miała być tylko taka krótka wersja. Po prostu chciałabym zacząć opowiadać troszkę o produktach, które sama od siedmiu lat po prostu biorę i jestem bardzo szczęśliwa. No i zapraszam Was też do, te, do zakupów, dlatego że mm, żyjemy w takich czasach, że naprawdę warto zadbać o swoje zdrówko. Także życzę Wam wszystkiego najlepszego. No i mam nadzieję, że niebawem znowu się spotkamy. Wszystkiego dobrego. Ciao!